Słuchaj uważnie, ponieważ to przesłanie jest ważnym ostrzeżeniem. Zbliża się szybko pewna data, a niewiele osób zwraca uwagę na znaki. 23 września nadejdzie noc, która zmieni wszystko. To, co wydarzy się tej nocy, nie może zostać zignorowane, ponieważ dotknie każdej osoby, każdej rodziny, każdego narodu. Kilka miesięcy temu święta Teresa od Dzieciątka Jezus, jedna z najbardziej ukochanych świętych Kościoła katolickiego, znana ze swojej prostoty i obietnicy zesłania deszczu róż z nieba, ukazała się we śnie pewnej zakonnicy i pokazała jej przerażające obrazy, które sprawiły, że obudziła się we łzach. Zakonnica zobaczyła ogromną, niespodziewaną ciemność spadającą na ziemię, ciszę ogarniającą miasta, znak na niebie oraz wybór, którego będzie musiał dokonać każdy człowiek. Jednak ostrzeżenie świętej Teresy nie zostało usłyszane na czas, a teraz Matka Boża ukazała się ponownie, ze łzami w oczach i głębokim niepokojem, ostrzegając, że czas się kończy. Ponadto objawiła, jaki znak zostanie dany i co powinniśmy uczynić, aby się ochronić. Niewielu jest przygotowanych na to, co nadchodzi, ale ty wciąż masz czas. Ta wiadomość dotarła do ciebie nieprzypadkowo, a na końcu tego objawienia zrozumiesz dokładnie, co się wydarzy i co zrobić, aby ochronić siebie i swoją rodzinę. Dlatego słuchaj uważnie. To objawienie pochodzi prosto z nieba jako ostatnie ostrzeżenie dla świata, który beztrosko zmierza ku wielkiej próbie. Napisz w komentarzach: jestem czujny na ostrzeżenie z nieba i podziel się tym przesłaniem z tymi, których chcesz ochronić. Matka Boża ukazała się ze łzami w oczach, przynosząc pilne ostrzeżenie. Ale wcześniej święta Teresa już dawała znaki. 22 maja pokorna zakonnica z Brazylii miała niepokojący sen. W tym śnie święta Teresa od Dzieciątka Jezus ukazała się, niosąc w ramionach czerwone róże i patrząc spojrzeniem jednocześnie łagodnym i poważnym. Zsyłam na ciebie deszcz róż, powiedziała święta. Ale pamiętaj, że czerwone róże oznaczają także męczeństwo. Zakonnica wciąż we śnie poczuła dreszcz. Czerwone róże, symbol boskiej miłości, niosły jednocześnie ostrzeżenie o zbliżającym się cierpieniu. Święta Teresa nie przekazywała jedynie błogosławieństwa, ale również pilne wezwanie do czujności. Kiedy obudziła się z tego niepokojącego snu, natychmiast udała się do kaplicy na adorację. Jej serce biło wciąż bardzo mocno. Rozważając znaczenie snu, poczuła przy sobie jasną obecność. Był to jej anioł stróż, który zbliżył się i powiedział stanowczym głosem: nie zapominaj o modlitwie. Czas jest krótki, a wiele dusz potrzebuje modlitwy. Zakonnica była zaskoczona tym niespodziewanym ostrzeżeniem i zapytała: ale przecież modlę się każdego dnia, wiele razy dziennie. Dlaczego mówisz mi to właśnie teraz?
Anioł powtórzył tylko jeszcze mocniej. Nie przestawaj się modlić. Czas jest krótki. Zniknął. Wciąż klęcząc przed Najświętszym Sakramentem, zakonnica miała krótką, ale niezwykle mocną wizję. Zobaczyła całkowicie ciemne pomieszczenie, a na ścianie czerwoną tablicę, na której białymi, jasnymi literami widniał napis 23 września. Wizja trwała zaledwie kilka sekund, ale na zawsze zapisała się w jej pamięci. Przez tygodnie rozważała znaczenie tych objawień. Czerwone róże, wezwanie do intensywniejszej modlitwy, tajemnicza data. Wszystko wskazuje na to, że coś ważnego wydarzy się 23 września. Ale co? Tymczasem świat żyje swoim szybkim rytmem, zupełnie obojętny na niebiańskie ostrzeżenia. W różnych regionach nasilają się konflikty, gospodarka światowa wykazuje oznaki niestabilności. Tradycyjne wartości są coraz częściej kwestionowane, a wiara słabnie w wielu sercach. To tak, jakby ludzkość szła rozproszona nad krawędzią przepaści, zajęta swoimi codziennymi troskami, nie dostrzegając ogromnego niebezpieczeństwa, które się zbliża. To właśnie 3 miesiące po śnie ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus Matka Boża postanowiła się ukazać. Ta sama zakonnica trwała na modlitwie, gdy objawiła się Najświętsza Maryja Panna. Nie z typowym, spokojnym wyrazem twarzy, lecz z obliczem pełnym głębokiego smutku. Prawdziwe łzy spływały po jej policzkach, a jej głos, choć łagodny, niósł w sobie niepodważalną pilność. Moja córko, powiedziała Matka Boża, czas ostrzeżenia nadchodzi. Świat kroczy we śnie, podczas gdy niebo próbuje go obudzić. To, co pokazała ci święta Teresa, było jedynie początkiem. Teraz muszę objawić, co wydarzy się w dacie, którą widziałaś. Matka Boża ukazała zakonnicy szczegółowe wizje wydarzeń, które nastąpią 23 września. To, co zobaczyła, było równie niepokojące, co odkrywcze. Mieszanka wydarzeń fizycznych i duchowych, które wyznaczą punkt zwrotny w historii ludzkości. Nie będzie to koniec świata, wyjaśniła Matka Boża, lecz koniec jednej epoki i początek nowej. W nocy 23 września, objawiła Matka Boża, rozpocznie się wyjątkowe wydarzenie, które będzie się przejawiało w różnych częściach świata. Nie będzie to tylko w jednym miejscu, lecz coś, co dotknie rozległe regiony jednocześnie. Zacznie się powoli, od zmiany w atmosferze, którą wielu odczuje fizycznie, zanim jeszcze zobaczy jakikolwiek znak.
Zwierzęta jako pierwsze to wyczują, wyjaśniła. Na kilka godzin przed zmrokiem psy zaczną wyć bez wyraźnej przyczyny, ptaki będą latać dziwnie i chaotycznie, jakby pozbawione orientacji, a inne zwierzęta okażą oznaki niepokoju, przeczuwając nadejście czegoś, co przekracza nasze pojmowanie. W miarę jak noc będzie postępować, niezwykła ciemność spadnie na ziemię. Nie będzie to zwykła nocna ciemność, ale coś gęstszego, niemal dotykalnego. Ta ciemność będzie miała inny charakter, jakby pochłaniała samo światło. W wielu regionach sztuczne oświetlenie zacznie gasnąć bez wyjaśnienia. Systemy elektryczne zawiodą nawet tam, gdzie działają generatory i instalacje awaryjne. Ta noc będzie miała skutki na całym świecie. Systemy finansowe doświadczą niewytłumaczalnych awarii. Komunikacja zostanie przerwana w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie widziano. Rządy staną wobec kryzysów, do których nie będą przygotowane. Przywódcy światowi, nawet ci najpotężniejsi, poczują swoją bezsilność wobec sił, których nie da się opanować ani armią, ani technologią. A odpowiedzialność za początek wszystkiego spadnie na jednego światowego lidera. Matka Boża powiedziała wprost, że narody, które otwarcie odrzucą wartości chrześcijańskie, odczują skutki tego momentu w sposób szczególnie dotkliwy. Pojawiły się doniesienia, że w Rosji sam prezydent Putin otrzymał ostrzeżenia o nadchodzących wydarzeniach, które dotkną jego kraj. W Stanach Zjednoczonych wpływowe osoby takie jak Trump zostały ostrzeżone przez doradców religijnych o potrzebie duchowego przygotowania na wrzesień. W Europie przywódcy odegrają ważną rolę w okresie następującym po wydarzeniach 23 września. Nie ze względów politycznych, lecz ze względu na zdolność rozpoznania duchowego wymiaru tego wielkiego światowego doświadczenia i zjednoczenia ludzi wokół wartości fundamentalnych. Jednak te postacie publiczne są tylko częścią znacznie większej sytuacji, w której prawdziwa walka nie jest ani polityczna, ani militarna, lecz duchowa. Czas trwania tych wydarzeń nie ma ściśle określonej miary, objawiła Matka Boża. Dla jednych będzie się wydawał niekończący, inni opiszą go jako godziny, które zdawały się trwać całe dni. Czas, jaki znacie, utraci swoje znaczenie w tym okresie ta ciemność, wyjaśniła Matka Boża. Nie będzie jedynie fizyczna, lecz także duchowa. Symbolizuje mrok, który wielu dopuściło do swoich serc, brak wiary i miłości, który rozprzestrzenił się po świecie. Ale dla moich wiernych dzieci będzie to okazja, by zabłysnąć jak nigdy dotąd. Razem z ciemnością nadejdzie niezwykła cisza. Zwykłe odgłosy codzienności osłabną albo zupełnie zamilkną w wielu miejscach. To będzie tak, jakby nowoczesny świat, ze swoim nieustannym hałasem i niekończącymi się rozproszeniami, został zmuszony do zatrzymania się i wsłuchania.
Pośród tej ciemności i ciszy na niebie pojawi się niezwykłe zjawisko. W wielu regionach, zwłaszcza tam, gdzie wiara była najbardziej atakowana, ukażą się na niebie światła przypominające ogień. Niebo w niektórych miejscach nabierze intensywnej, czerwonej barwy, widocznej nawet przez mrok, jako przypomnienie ofiary za Chrystusa i męczenników na przestrzeni dziejów. Matka Boża wyjaśniła, że nie będzie to jedynie prosty, widzialny znak, ale wydarzenie o głębokim znaczeniu duchowym. Będzie to moment wewnętrznego objawienia dla każdego człowieka. W braku codziennych rozproszeń, świateł, dźwięków, technologii, każda dusza zostanie zmuszona, by stanąć twarzą w twarz z własną prawdą. Myśli, motywacje i wybory życiowe, które były ignorowane albo ukrywane, wypłyną na powierzchnię z jasnością, której nie da się uniknąć. Dla wielu, powiedziała Matka Boża ze łzami w oczach, będzie to moment grozy. Nie tylko z powodu tego, co zobaczą na zewnątrz, ale także z powodu tego, co odkryją w swoim wnętrzu. Zobaczą wyraźnie stan swoich dusz, konsekwencje swoich wyborów, oddalenie od Boga, na które pozwolili w swoim życiu. To objawienie będzie tak intensywne, że niektórzy nie będą w stanie go znieść. Na ulicach wybuchnie panika. Ludzie będą biegać bez celu, próbując uciec nie tylko przed zewnętrzną ciemnością, ale przed prawdą własnego serca, której nie będą mogli już uniknąć. Inni zareagują agresją, szukając winnych lub próbując narzucić swoją siłę w sytuacji, która przekracza ludzką kontrolę. Ale dla moich wiernych dzieci, kontynuowała Matka Boża z uśmiechem przez łzy, choć odczują naturalny lęk wobec nieznanego, będzie to moment głębokiego pokoju. Ci, którzy zachowają wiarę, którzy pielęgnują życie modlitwy i ufności, doświadczą mojej obecności w sposób szczególny. Rodziny zgromadzone na modlitwie, szczególnie te, które codziennie odmawiają różaniec, doświadczą niezwykłego zjawiska. Pośród najgłębszej ciemności w ich domach zacznie pojawiać się delikatne światło. To światło przyniesie ze sobą poczucie niewytłumaczalnego pokoju, pociechę, która wykracza poza warunki panujące na zewnątrz. W tych godzinach w wielu miejscach świętych na całym świecie będą miały miejsce niezwykłe znaki. Obrazy Matki Bożej będą widziane, jak wylewają prawdziwe łzy. W niektórych sanktuariach rozejdzie się zapach róż bez żadnego naturalnego źródła, przypominając obietnicę świętej Teresa. Ludzie będą opowiadać o wizjach aniołów stojących wokół kościołów i domów, w których modlitwa rozbrzmiewa gorliwie.
Kiedy ciemność zacznie wreszcie ustępować, pojawi się świt inny niż wszystkie dotąd. Pierwsze promienie słońca będą wydawały się mieć odradzającą moc. Niemal tak, jakby można je było dotknąć. Wielu wyjdzie ze swoich domów, patrząc w niebo z zachwytem i wdzięcznością, uświadamiając sobie, że przetrwali coś, co wykracza poza ludzkie zrozumienie. Po objawieniu tych wydarzeń Matka Boża przekazała jasne wskazówki, jak się przygotować. Przygotowanie powinno mieć trzy wymiary: duchowy, rodzinny i materialny. Przygotowanie duchowe jest najważniejsze, podkreśliła. Musi rozpocząć się natychmiast i obejmować codzienną modlitwę, szczególnie różaniec, który jest jak łańcuch, którego zło nie potrafi zerwać. Szczera spowiedź z grzechów jest konieczna, by oczyścić duszę przed tą nocą objawienia. Post, nawet prosty, umacnia ducha i otwiera przestrzeń na łaskę Bożą. Przygotowanie rodzinne oznacza pojednanie i umocnienie więzi. Przebaczcie teraz, prosiła Matka Boża. Nie odkładajcie tego na później. Rozwiążcie dawne konflikty, odnowicie kontakt z krewnymi, z którymi zerwaliście więź. Zgromadźcie swoją rodzinę na wspólną modlitwę. Poświęćcie wasz dom mojemu niepokalanemu sercu i najświętszemu sercu. Jezus, przygotowanie materialne, choć drugorzędne, nie powinno zostać pominięte. W domach powinniśmy mieć poświęcone świece, wodę święconą, jeśli to możliwe, żywność trwałą na kilka dni, podstawowe lekarstwa oraz papierowy egzemplarz Pisma Świętego i książek modlitewnych. Nie ze strachu, wyjaśniła Matka Boża, lecz z roztropności, jak ktoś, kto przygotowuje się na zapowiedzianą burzę. W tym przygotowaniu Matka Boża szczególnie prosiła o wstawiennictwo świętego Ojca Pio, którego liturgiczne wspomnienie przypada dokładnie 23 września. Ten święty, który przez dziesięciolecia nosił stygmaty Chrystus i miał niezwykłe dary głębokiego poznania serc, jest potężnym opiekunem na ten czas. Święta Teresa, która ostrzegła o tym wydarzeniu swoimi czerwonymi różami, również powinna być codziennie przyzywana w modlitwie. Noc 23 września będzie punktem zwrotnym, zakończyła Matka Boża. Nie będzie końcem, lecz nowym początkiem. Ci, którzy przejdą przez nią z wiarą, wyjdą odmienieni, z głębszym zrozumieniem tego, co naprawdę się liczy. Kościół, choć ciężko doświadczony, odnajdzie nową siłę w szczerej prawdzie przeżywanej wiary. Na zakończenie tych objawień Matka Boża uśmiechnęła się przez łzy i powiedziała: Nie bój się, mała trzódko. To przesłanie nie ma wzbudzać paniki, lecz przebudzenie. Czas jest krótki, ale wystarczający dla tego, kto działa teraz. Nie czekaj na potwierdzenia władz ani oficjalne aprobaty.
Niebo mówi bezpośrednio do Twojego serca. Słuchaj, odpowiadaj, przygotuj się. Noc nadejdzie, ale przyjdzie też światło. A ci, którzy będą gotowi, nie tylko przetrwają, lecz staną się światłami prowadzącymi innych przez ciemność ku nowemu świtowi, który na pewno nadejdzie. W obliczu tak ważnego objawienia pozostaje nam tylko uklęknąć i z pokornym sercem prosić o wstawiennictwo tych, których samo niebo wybrało, by nas chronili w tym decydującym momencie. Święty Ojcze Pio, który niosłeś znamiona Chrystus i znasz ludzkie cierpienie, chroń nas w tej zbliżającej się nocy. Święta Teresa, która czerwonymi różami zapowiedziałaś ten czas próby, wstawiaj się za naszymi rodzinami. Razem, umiłowani święci, zanieście nasze błagania do nieba. Amen.